Beata Piechota, witam Państwa w środowym wydaniu programu lokalnego. Tradycyjnie rozpoczynamy od wydarzeń. Niedawno informowaliśmy o kłopotach radnego Jerzego Sokoła, któremu zarzucano, że pełniąc funkcję prezesa klubu Boruta naruszył ustawę o samorządzie. Werdykt wojewody okazał się korzystny dla byłego prezydenta. Jednak do biura Rady Miasta wpływają kolejne pisma sugerujące, że zgierscy samorządowcy działają niezgodnie z prawem.
Byłemu prezydentowi Jerzemu Sokołowi zarzucano, że klub sportowy, którego został prezesem, prowadził działalność gospodarczą, wykorzystując majątek gminy, we władzach której zasiada obecny radny. Pod koniec września identyczny zarzut postawiono innemu radnemu Grzegorzowi Macińskiemu. Tym razem chodziło o jego udział we władzach Towarzystwa Krzewienia Kultury Fizycznej Atlas, korzystającego z gminnego lokalu użytkowego przy ulicy Mielczarskiego. Radny Maciński nie chciał komentować sprawy przed kamerą, dodając, że w ten sposób nie powinno prowadzić się walki w zgierskim samorządzie. Komisja Rewizyjna Rady Miasta Zgierza na początku października jednogłośnie uznała, że w przypadku Towarzystwa Atlas nie naruszono przepisów. I taką opinię przekazano wojewodzie. Na tym jednak nie koniec, okazało się, że komisja na następnym swoim posiedzeniu rozpatrzyć musiała kolejną, trzecią już w ciągu ostatnich miesięcy skargę na zgierskiego radnego.
Dotyczy wyjaśnienia miejsca przebywania radnego na terenie Zgierza, bo jest postawiony do wojewody zarzut, że radny nie przebywa na terenie miasta.
Naruszenie przepisów ponownie zarzucono Jerzemu Sokołowi, który miałby mieszkać poza granicami gminy, którą reprezentuje w samorządzie. Były prezydent uważa, że to przejaw walki politycznej.
Te działania świadczą o tym, że moi przeciwnicy chcą w jakiś sposób nadwyrężyć moje znaczenie wyborcze przed wyborami. Ja myślę, że tego nie są w stanie zrobić.
Dodaje, że tak jak w kwestii prezesostwa Boruty, tak w przypadku miejsca zamieszkania wierzy w pozytywne dla siebie rozstrzygnięcie sprawy. Nas interesuje, czy pojawią się kolejne zarzuty w stosunku do innych radnych. W medialnych doniesieniach przy okazji sprawy Jerzego Sokoła padały nazwiska samorządowców, którzy mogliby znaleźć się w podobnej sytuacji. Justyny Zielińskiej, Marka Chilińskiego i Grzegorza Macińskiego. W sprawie ostatniego z wymienionych, jak wspominaliśmy, pismo już wpłynęło. Pytamy więc pozostałych, czy nie obawiają się o swoje mandaty. Radny Chiliński opowiada o pracy hospicjum.
Nie prowadzimy żadnej działalności gospodarczej. Funkcję, którą pełnię z, z prezesem, pełnimy funkcje społeczne. Także w tym wypadku mojego nazwiska niczego się nie obawiam. Prawo wyborcze nie zostało w tym przypadku naruszone.
Nie przejmuję się tym faktem. Wiem, że również pełnię funkcję prezesa w Stowarzyszeniu Inicjatyw Obywatelskich E Z G.
Ale myślę, że przy działalności naszego stowarzyszenia ani razu nie naruszyłam tutaj jakby żadnych przepisów, które miałyby działać przeciwko mojemu mandatowi.
Nawet gdy nowym radnym nie zostaną postawione zarzuty, trzy dotychczasowe pisma to sporo jak na historię zgierskiego samorządu. Kwestia oceny, czy to zjawisko negatywne.
Można na to spojrzeć z dwóch stron. Na pewno jest to przejaw walki politycznej, ale z drugiej strony jest to wyczulenie na przestrzeganie obowiązującego prawa.
Prawa, które obowiązuje nas wszystkich. Natomiast czy zamieszanie wokół radnych wpłynie na ich gorszy wynik wyborczy, do czego mogliby zmierzać składający pisma, zobaczymy za dwa lata.
W województwie łódzkim trwa żółty tydzień. Tym razem jednak ogólnopolska akcja nie objęła Zgierza. Agnieszka Zaręba sprawdzała, w jaki sposób unikać zakażenia żółtaczką i kiedy najlepiej zaszczepić się przeciwko wirusowi W Z W.
Choroba potocznie nazywana żółtaczką to wirusowe zapalenie wątroby. Stan zapalny u chorego na żółtaczkę może doprowadzić do poważnego i nieodwracalnego uszkodzenia tkanek wątroby. Przed laty zdarzały się przypadki zakażenia wirusem w salonach odnowy biologicznej.
Najważniejsze są narzędzia, którymi się posługujemy, żeby narzędzia były wydezynfekowane, aby był sterylizator, żeby było dużo jednorazowych ręczników, majteczek jednorazowych, pilników. Dzięki temu możemy się wystrzec zakażenia żółtaczką.
Do higieny w pracy również szczególną uwagę przykładają pracownicy salonów fryzjerskich.
Klient, który przychodzi do salonu fryzjerskiego, powinien zwrócić uwagę na czystość narzędzi, zachowanie czystości w salonie, czy narzędzia są dezynfekowane. No i to, co się zmieniło w salonach fryzjerskich, to przede wszystkim ręczniki jednorazowe.
Dzięki odpowiednim wymogom i zachowaniu środków ostrożności przypadki zakażenia żółtaczką w salonach piękności są dziś już praktycznie niespotykane. Warto jednak zawczasu uchronić się także przed żółtaczką wszczepienną typu B oraz żółtaczką pokarmową typu A. Szczepionki wydawane są jedynie na receptę.
Należy udać się w tym wypadku do lekarza pierwszego kontaktu, przedstawić tą sytuację, no i po zakwalifikowaniu lekarz wypisuje receptę, to wiadomo, że takie szczepienie powtarzamy.
Do pełnego uodpornienia potrzebne są trzy dawki szczepionki, podane w odstępie jednego miesiąca od pierwszej dawki oraz sześciu miesięcy od pierwszego szczepienia. Osoby młode, aktywne i często podróżujące powinny jednak pomyśleć o podwójnej ochronie.
Przy wyjazdach, szczególnie tam do takich krajów yy, Dalekiego Wschodu, czy do Afryki, czy, no to wtedy istotną jest również zabezpieczenie się przed żółtaczką yy, typu A.
Zakażenie spowodowane wirusem typu B i C jest jednym z najbardziej powszechnych i przekracza w skali globu pół miliarda ludzi. Corocznie z powodu powikłań tych zakażeń umiera na całym świecie blisko trzysta tysięcy osób.
Październik miesiącem przeprowadzek. Takie hasło mogłoby się pojawić nad drzwiami Zgierskiego Urzędu Miasta. Kilku wydziałom przydzielono nowe adresy, innym zmieniono strukturę organizacyjną. Pytamy o przyczyny zmian.
Od października nowym adresem pochwalić się może między innymi Wydział Pozyskiwania i Zarządzania Środkami Pomocowymi, który opuścił miasto Tkaczy oraz budynek przy ulicy Popiełuszki i trafił teraz na najwyższe piętro Urzędu Miasta Zgierza przy placu Jana Pawła drugiego. Specyfika wydziału powoduje, że powinien być on bardziej dostępny dla pracowników magistratu.
Wydział ten realizuje bardzo duże projekty dofinansowane z Unii Europejskiej i dlatego potrzeba była taka, żeby przenieść ten wydział do głównego budynku Urzędu Miasta, ponieważ on musi ściśle współpracować chociażby z Wydziałem Infrastruktury czy też Urbanistyki.
Właśnie usprawnienie komunikacji wewnętrznej w urzędzie jest najczęściej wymienianym powodem październikowych zmian. Współpraca między wydziałami ma się poprawić.
Zespoły, komisje e, mogą spotykać się na miejscu, jest łatwiejsza organizacja czasu pracy. Jeżeli potrzeba jakichś dodatkowych dokumentów, usprawnia to niewątpliwie tą pracę i wszystko przebiega poprawnie. Co do zewnętrznych informacji, na razie do mnie nie docierają, aby były jakieś z tego tytułu trudności.
Zewnętrzne informacje, o których wspomina wiceprezydent Staniszewski, to oczywiście opinie korzystających z urzędu Zgierzan. Mogą się poczuć oni zdezorientowani, że na przykład nie znajdą już Wydziału Ochrony Środowiska w Urzędzie Stanu Cywilnego. Nowy adres wydziału to ulica Popiełuszki, skorzystano z pomieszczeń wyremontowanych dla innych wydziałów. Przy ulicy trzeciego Maja nie ma już też siedziby specjalista do spraw spółek z udziałem miasta. Sąsiaduje on teraz z gabinetem prezydent Zgierza. Urząd Miasta podkreśla, że dołożono wszelkich starań, aby informacja o przeprowadzkach dotarła do mieszkańców.
Takie informacje były zawarte i na stronach internetowych miasta Zgierz, i w B I P-ie, czyli w Biuletynie Informacji Publicznych. Zamieściliśmy również taką informację na fanpage'u miasta Zgierza.
Dla Zgierzan przeniesienie wydziałów do jednego budynku przy placu Jana Pawła drugiego, bądź w jego najbliższe sąsiedztwo, to możliwość załatwiania spraw w jednym miejscu, a nie pielgrzymowanie po mieście.
Tutaj większość ludzi przychodzi, przychodzi do różnych innych wydziałów, Wydziału Działalności Gospodarczej. Myślę, że ta współpraca będzie lepsza, jeżeli będą mogli w ramach jednego obiektu przemieszczać się między wydziałami poszczególnymi i załatwiać swoje sprawy.
Jak widać, w urzędzie już czekają, aby zająć się naszymi problemami.
W niedzielę obchodziliśmy Dzień Nauczyciela. A jaki powinien być idealny pedagog? Wymagający czy pobłażliwy? Bezkompromisowy czy wyrozumiały? Wokół nauczycieli krążą już legendy. Agnieszka Zaręba.
Na co dzień przekazują wiedzę i oceniają uczniów. Indywidualne podejście do pracy z podopiecznym to wymarzony model pracy nauczyciela.
Dobry nauczyciel, tak jak mówił Janusz Korczak, to taki nauczyciel, który z niechęcią wtłacza dziecko w ramy. A więc przede wszystkim naucza i wychowuje, szanując niezależność dziecka i naturę dziecka.
Niezbędne jest również odpowiednie podejście do najmłodszych.
Cierpliwość, dużo cierpliwości, to na pewno, wyrozumiałość.
Staram się zrozumieć sytuację uczniów i e, przez moment myśleć tak, jak oni myślą.
Trudno spotkać idealnego nauczyciela, jednak uczniowie wiedzą, jaki powinien być.
Taki, który toleruje dużo, no i nie jest tak bardzo wymagający. Chyba taki no, z poczuciem humoru na pewno.
Fajne lekcje to lekcje warsztatowe, praktyczne, żebyśmy wykorzystywali swoją wiedzę, którą zdobywamy.
Własną receptę na sukces ma zdobywca tytułu Nauczyciel Roku dwa tysiące dwunasty.
Trzeba lubić tę pracę. Jak się lubi tę pracę, to z pewnością wykonuje się ją dobrze. Taką mam nadzieję. Trzeba słuchać uczniów i trzeba być konsekwentnym.
A wtedy praca będzie czystą przyjemnością.
Kiedyś usłyszałem takie zdanie od ucznia, że wychowałem go lepiej niż rodzice. To było takie miłe, bo to no, może nie, nie do końca była w tym prawda, to była jego taka subiektywna bardzo opinia, ale to było takie miłe, że jednak miałem wpływ na to jego wychowanie.
A praca nauczyciela do najłatwiejszych nie należy. Pedagodzy spotykają się z wieloma problemami.
Są mniejsze i większe, uczniowie nie chcą się uczyć, uczniowie wagarują, może przeszkadzają na lekcji. No, różne drobne i poważniejsze sprawy.
Jakie ma Pani sposoby, żeby zmotywować młodzież do nauki?
Staram się, aby lekcje były sympatyczne, żeby uczniowie się nie stresowali i lubili przychodzić do szkoły.
A jeśli będą przychodzili z własnej woli i chęci nauki, to największa pochwała dla nauczyciela.
A teraz o edukacji skierowanej do nieco starszych. Stowarzyszenie Zgierskiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku obchodzi w tym roku swój jubileusz. Na spotkaniu inaugurującym rok akademicki dwa tysiące dwunasty dwa tysiące trzynasty był więc tort, szampan i liczne atrakcje. Jakie? O tym w materiale. Wizja życia na emeryturze dla dużej części społeczeństwa nie jest ciekawa. Równa się z teorią posiadania czasu, ale czasu straconego. Spora część osób po pięćdziesiątce nie zdaje sobie sprawy, co jeszcze mogłoby w życiu być ciekawe. Nie wie, czy warto realizować marzenia, a tym bardziej kontynuować edukację. A jest to jak najbardziej trafiona idea. Rozpoczął się kolejny jubileuszowy piąty rok akademicki Zgierskiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Ważny tym bardziej, iż rok dwa tysiące dwunasty to czas aktywności osób starszych i solidarności międzypokoleniowej.
Rekrutację skończyliśmy w, z końcówką września, ale ponieważ wiemy, że wrzesień jest takim dla seniorów jeszcze wakacyjnym miesiącem, w związku z tym przedłużyliśmy ją do, właściwie do końca października.
Uniwersytet to szkoła, do której absolwenci co prawda nie zawitali tuż po maturze, ale chęci do zdobywania wiedzy oraz zapał taki sam, a nawet i większy jak w przypadku ludzi młodych.
Trzeba coś robić popołudniami, prawda? Jeżeli jest troszeczkę wolnego czasu, a jest możliwość.
Zawsze nikt wszystkiego się nigdy nie wie. Co się nauczy, to nie zginie.
Dla niektórych chęć dołączenia do grona uniwersytetu to samodzielna decyzja. Na decyzję innych wpływ ma otoczenie.
Sama zadecydowałam, y, dlatego że już jeden semestr w Łodzi kilka lat temu uczestniczyłam w takich zajęciach.
Od dłuższego czasu myślałam, ale koleżanki chodzą, więc ja się też zapisałam.
Życzę niesamowitych wrażeń.
Absolwenci w uniwersytecie widzą nie tylko chęć zabicia wolnego czasu. Oni naprawdę pragną się edukować, rozszerzać horyzonty.
Chciałam się nauczyć angielskiego i dlatego jestem już trzeci rok na angielskim.
Z roku na rok lista zajęć dla chętnych studentów staje się coraz dłuższa. Języki obce, informatyka, wycieczki to wciąż za mało. Uniwersytet podjął współpracę ze Zgierskim Amatorskim Klubem Filmowym, by przybliżyć seniorom dziedzinę, jaką jest fotografia.
Niezwykle, bo rok niezwykły, bo to rok dwa tysiące dwunasty rok Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Bardzo liczymy na tą współpracę i bardzo się cieszymy, ponieważ brakuje nam troszeczkę, troszeczkę działań artystycznych w naszym uniwersytecie. Tak właściwie skupiliśmy się bardziej na edukacji, natomiast wiemy, że seniorzy mają szereg pasji.
Oprócz wzbogacenia programu także zmiana placówek, w których odbywały będą się spotkania słuchaczy. Centralnym ich punktem stać się ma kolegium nauczycielskie. Inauguracja roku rozpoczęła się śpiewająco, oby i w takim radosnym klimacie upłynęła reszta roku szkolnego. Czas na informacje sportowe. Współcześni gladiatorzy czy chuligani okładający się pięściami, a może po prostu sportowcy starający się być jak najlepsi w swojej dyscyplinie. Mieszane sztuki walki, w skrócie M M A, zdobywają na świecie coraz większą popularność. W ostatni weekend w Zgierzu odbyły się zawody w tej kontrowersyjnej dyscyplinie.
W ostatni weekend hala zgierskiego Mosiru gościła zawodników M M A, czyli mieszanych sztuk walki. Turniej rozgrywano w kategoriach junior, pierwszy krok, ograniczona formuła oraz to, na co wszyscy czekali, full contact. Z roku na rok popularność M M A rośnie, choć nie słabną też kontrowersje związane z tą dyscypliną. Pojawiają się pytania o granice brutalności i wpływ rozgrywanych walk na zdrowie zawodników. Hala przy ulicy Wschodniej wypełniła się publicznością, pytamy więc zawodników i trenerów, co takiego fascynującego jest w M M A.
No bo boks, do, uśniemy w pierwszej rundzie, obudzimy się o dwunastej, jest to samo. Tylko że się wolniej ruszają. A w M M A no nie uśniemy raczej na walce, no bo zamkniemy oko, już jest knockout. Kickboxing to samo jest, jednopłaszczyznowa. Brazylijskie jiu-jitsu samo też jest nudne, można usnąć po prostu. A w M M A cały czas coś się dzieje.
Popularność wzięła się stąd, że jest to w chwili obecnej najlepszy system sportu walki, jeżeli chodzi o cały przekrój technik zapożyczonych ze, ze wszystkich różnych styli, tak?
Uważam, że jest najbardziej efektywnym w tej chwili systemem walki.
Jeśli są Państwo ciekawi, jak na macie radzą sobie dziewczyny, czy w mieszanych sztukach walki obowiązują reguły, a także czy jest to sport chuliganów, zapraszamy na obszerny reportaż po wydarzeniach.
To już wszystkie informacje, jakie przygotowaliśmy dziś dla Państwa. Już za chwilę zapraszamy na reportaż poświęcony zdrowej żywności. Czy wiesz, co jesz? Następnie sekrety ogrodnictwa, a na koniec coś dla widzów o mocnych nerwach. Relacja z gali M M A, która miała miejsce w ostatni weekend w hali Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Zgierzu. Pozostańcie Państwo z nami.